Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z językiem hebrajskim. Lekcja dwudziesta. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o siedmiu rodzajach czasowników w języku hebrajskim. Jest to najważniejsze w tym języku, bowiem czasowniki przekazują działania albo stany. Cała dynamika wszechświata przekazywana jest czasownikami, a obiekty wszechświata, kelim, są to rzeczowniki. Ich stany uzupełniane są przymiotnikami i przysłówkami, a łączą się one wszystkie spójnikami. To wszystko są pojęcia duchowe. My tutaj rozpatrzymy to bardzo ogólnie, bez wnikania w szczegóły gramatyki, co jak już mówiłem, nie jest nam tutaj potrzebne. Przed nami jest rysunek i jako przykład będziemy używać czasownika kawasz, który da nam możliwość pokazania wszystkich niuansów tych siedmiu typów czasowników. Ogólne znaczenie tego słowa jest podporządkowywać, pokonywać, zwyciężać, ujarzmiać, zmuszać, a także inne, ale my będziemy używać tutaj znaczeń pokonywać, zmuszać. Ten czasownik jest dla nas w kabale bardzo ważny, dlatego że my pracujemy nad pokonaniem i opanowaniem naszego ciała, żeby zwyciężyć nad nim. Pamiętajmy, że ciało w kabale jest to pragnienie otrzymywać dla siebie. I w tym kontekście jest to słowo bardzo bliskie znaczeniowo ze słowem tikun, naprawa, naprawiać. Jest to oczywiście tylko przykład, na podstawie którego poznamy zasadę określającą te siedem typów czasownika, a kiedy już ją poznamy, to będziemy mogli zastosować ją do każdego innego czasownika. Ja tutaj przedstawiłem te siedem typów czasowników w formie sfirot. Nie wiem, czy gdziekolwiek znajdziesz jeszcze taką prezentację, chociaż mówi się o drzewie tych siedmiu typów czasowników. Ja przedstawiłem to w ten sposób.
Zaczyna się od Hesed w prawej linii, a następnie jest Gwura, Tiferet, Necach, Hod, Jesod i Malchut. W Hesed nasz czasownik występuje w formie kibesz. I jest to czasownik w formie, którą będziemy nazywać aktywnej, w sensie ukierunkowanego na rezultat skutecznego działania, czyli aktywnie coś robić. W naszym przypadku aktywnie kogoś pokonać, zmusić. W lewej linii widzimy przeciwstawne do prawej, jak my wiemy, że te linie zawsze są sobie przeciwne. I tutaj mamy kubasz. Jest to pasywna forma tego samego czasownika, czyli być pokonanym, zmuszonym. Dosłownie on jest pokonany, zmuszony. A w Hesed było dosłownie on pokonuje, zmusza. Używamy tutaj wszędzie czasownika w trzeciej osobie liczby pojedynczej rodzaju męskiego. Ale ogólne znaczenie w sfirze gwura to być aktywnie pokonanym, zmuszonym. Czy też być aktywnie pokonywanym, zmuszanym. Dlaczego kibesz jest w prawej linii, w Hesed, a kubasz jest w lewej linii w gwurze? Prawa linia, Hesed, jest aktywna. Światło idzie z góry w dół, a w lewej linii jest chochma i światło może legalnie, kiedy jest naprawa, iść tylko z dołu do góry. A jak nie ma naprawy, to światło zupełnie nie jest odczuwane i jest przymus w lewej linii, żeby ona świeciła z dołu do góry. Dlatego kubasz, które jest pasywną konstrukcją od kibesz, stoi tu w lewej linii. Teraz kolejny, trzeci rodzaj czasownika, kawasz. Odnosi się on do tiferet i oznacza aktywne, skuteczne działanie, gdzie jest oczywisty rezultat. I tutaj także jest znaczenie pokonywać, zmuszać.
A jaka jest różnica pomiędzy kibesz a kawasz? Kawasz w Tiferet jest to tak ogólnie, po prostu działanie i jego rezultat. Kibesz w Heset jest to ukierunkowane działanie na to, żeby całkowicie pokonać. Na przykład szabar to znaczy rozbić szklankę, czyli jest to aktywne działanie z oczywistym rezultatem. Ale możliwe, że ta szklanka upadła przypadkiem i się rozbiła. Natomiast forma shiber, tak jak kibesz w Heset, to znaczy, że ja wziąłem tę szklankę i specjalnie rzuciłem na podłogę w tym celu, żeby ją rozbić. W Tiferet jest to już widoczny rezultat, także aktywne działanie, które jest jakby połączeniem dwóch poprzednich. Następnie w prawej linii mamy czasownik w formie hichbisz. Z przodu dodana jest litera hej, a przed ostatnią literą korzenia wchodzi litera jud. Jest to bardzo specjalna forma czasownika, która odnosi się do sfiry necach i oznacza tutaj doprowadzić do pokonania. Może być także sprzyjać, przyczynić się, czyli doprowadzić do czegoś. Przyczyna, która doprowadza do pokonania i przymuszenia. Może też być doprowadzić do zburzenia, do naprawy, czy jakikolwiek inny czasownik. I odnosi się to do necach, do prawej linii, dlatego że prawa linia jest to aktywny początek. Lewa linia jest linią pasywną, a średnia linia w przekazie znaczenia typów czasowników ma coś z prawej linii i trochę z lewej. I dalej w lewej linii mamy sfirę hod. I nasz czasownik, który w prawej linii nazywa się hichbisz, tutaj w lewej nazywa się huchbasz. Jest to to samo, tylko pod hej mamy kubuc i nie ma litery J. I tutaj znaczenie jest takie samo, tylko że już pasywnie, czyli być doprowadzonym do pokonania, przymuszenia. Dosłownie jego doprowadzili do pokonania, przymuszenia, podporządkowania. Jego pokonali, zmusili.
A hichbisz to znaczy on doprowadził, pokonał, zmusił. I kolejny typ, nichbasz. Nichbasz to jest jesod. A jesod ma wszystko, co idzie z góry i jest średnią linią. I dlatego jest w nim i prawe, i lewe. I z jednej strony nichbasz jest to być pokonanym, zmuszonym, czyli jakby pasywne znaczenie czasownika, ale ten czasownik ma nie tylko takie pasywne, bierne znaczenie, które otrzymuje od lewej linii, ale jednocześnie oznacza on działanie związujące, wzajemnie uwarunkowane działanie pomiędzy dwoma liniami. I dlatego jest to średnia linia związująca działanie pokonywania i bycia pokonanym. Inny przykład. Spotkać się wzajemnie. Spotkanie jednego z drugim to będzie nifgasz. Albo milham, walczyć wzajemnie, walka jednego z drugim, czyli średnia linia, która wiąże w sobie dwie linie. Ja mówię tutaj o duchowym znaczeniu tych słów. Nie wiem, czy ktoś już rozpatrywał to w takiej formie, ale widzimy tutaj, że wszystko to ma swoje duchowe korzenie. Wszystko, na cokolwiek byśmy nie spojrzeli, można rozpatrywać językiem sfirot. I ostatni typ czasownika jest związany z malchut i jest to forma hitkabesz. Interesujące jest to, że na drugim miejscu jest tu dodana litera taw. I to też ma związek z malchut. I znaczenie jest tutaj pokonywać siebie, zmuszać siebie. I jak widzimy tutaj, czasownik ma odniesienie do siebie, dlatego że tylko Malchut może odczuć się i nazwać sama siebie, a wszystko pozostałe to są jakby właściwości światła. W ten sposób przeszliśmy siedem form czasownika, które mogą przekazać wszystkie formy działań i stanów stworzeń. I teraz, kiedy będziemy patrzeć na wszystkie czasowniki i formy, w których występują, będziemy już widzieć je jakby innymi oczami, poprzez pryzmat sfirot.
Mamy kolejne narzędzie, dzięki któremu możemy wnikać w głębię znaczenia słów hebrajskich. Na poprzedniej lekcji dowiedzieliśmy się, że każde słowo składa się z korzenia, który powiązany jest z duchowym znaczeniem danego słowa, oraz z liter, które mogą być dodane do tego korzenia z przodu albo z tyłu słowa. I jest to także siedem liter, które dla łatwiejszego zapamiętania zestawiliśmy w słowa eten hayom. Ja dam dzisiaj. To wszystko, czego się uczymy, trzeba sobie powoli gromadzić w swojej skarbnicy wiedzy, bo wszystkie te narzędzia będą nam coraz częściej i coraz bardziej potrzebne w dalszym zgłębianiu kabały. Teraz przeczytamy jeszcze kolejny fragment Szamati. Lo, daj, szelo, mitkadem ba'avoda. Rak hu roe szecholech achora. Lo oznacza nie. Daj wystarczająco, dosyć, dość. Znamy to słówko także z naszych lekcji i wiemy, że jest ono częścią imienia Stwórcy w sfirze Jesod. Szelo, że nie, mitkadem, rozwija się, czyli inaczej nie robi postępów, nie osiąga sukcesów. Jest to czasownik, który według naszego systemu siedmiu typów występuje tutaj w ostatniej formie, odpowiadającej sfirze Malchut, czyli rozwija się i jest on tutaj w czasie teraźniejszym. Mitkadem. Gdyby było hitkadem, to wtedy byłoby rozwinął się w czasie przeszłym. A tutaj dodana na początku jest litera mem, która jest jedną z siedmiu liter eten hayom. Korzeniem tego słowa jest kuf dalet mem. Kodem. Z tego samego korzenia wywodzi się także słowo kadmon, które znamy z nazwy Adam Kadmon. Kodem to znaczy poprzedzać coś, a nasze mitkadem oznacza tutaj rozwijać się.
Ba awoda. W pracy. Awoda to jest praca. Bardzo często wykorzystujemy to słowo i u nas, na naszych lekcjach i w ogóle w kabale to słowo dotyczy oczywiście pracy duchowej. Bet na początku oznacza w, czyli w pracy, a litera hej na końcu często wskazuje na słowo rodzaju żeńskiego. Rak oznacza tylko. Hu, on, roe, widzi, she holech, że idzie, achora, do tyłu. Achor to jest tył, a hej na końcu wskazuje na kierunek. To słowo również często będziemy spotykać na lekcjach i ma ono ten sam korzeń co słowo acher, inny. Tak więc całe nasze przetłumaczone zdanie będzie brzmiało: nie dość, że nie rozwija się w pracy, tylko widzi, że idzie do tyłu. Żeby zdanie było prawidłowe i zrozumiałe w naszym języku, należałoby przetłumaczyć w ten sposób. Nie dość, że nie rozwija się w duchowej pracy, to jeszcze widzi, że się cofa. Hajnu, afilu shelo lishma, ein lo hoach lekajem et hatora u mitzvot. Hajnu oznacza czyli. To słowo bardzo często jest wykorzystywane w tekstach kabalistycznych. Afilu, nawet, shelo lishma, że nie dla imienia. Litera lamed na początku jest to przyimek, który oznacza dla. Z tym, że w języku hebrajskim pisze się go łącznie z wyrazem. Szem to jest imię. Gdyby było liszma, to byłoby dla imienia. A tutaj lo oznacza nie. Nie dla imienia. W kabale to określenie wykorzystuje się w znaczeniu nie dla imienia nieba albo nie dla imienia Stwórcy. Czyli mówiąc inaczej, dla oddawania, dla Stwórcy, albo nie dla oddawania.
Ein, nie ma, lo, u niego, choach, siły, koach to jest siła, ale tutaj przed tym słowem jest lo i kończy się samogłoską, dlatego wygłuszamy pierwszą literę kaf i czytamy choach. Lekajem, wypełniać. Et wskazuje tutaj na kogo czego. Ha Tora u mitzvot, Tory i przykazań. Jest to jeden z wielu skrótów używanych przez kabalistów. Dobrze byłoby oczywiście zapamiętywać sobie te skróty, a nie jest to trudne, dlatego że spotykamy je w tekstach bardzo często i one po prostu z czasem same nam się utrwalają. Całe nasze zdanie będzie brzmiało w tłumaczeniu, czyli nawet nie dla imienia nie ma u niego siły wypełniać Tory i przykazań. I kolejne zdanie. Sherak al jedej hidgabrut amiti al kol hamachsholim lemala mihadat hu yachol lekajem et ha Torah u mitzvot. Sherak, że tylko. Al jedej jest to bardzo często wykorzystywany skrót, który dosłownie oznacza rękami, ale my tłumaczymy to jako za pośrednictwem. Hitgabrut, pokonanie, przezwyciężenie. Kiedy patrzymy na środek słowa, na jego korzeń, to widzimy gimel, bet i resz, od słowa gwura. Wiemy, że jest to imię sfiry i mówi ono o sile, mocy, o pokonaniu. Tutaj w znaczeniu pokonania samego siebie. Amiti, prawdziwego, od słowa emet, prawda. Zjut na końcu daje nam przymiotnik. Al kol hamachsholim, wszystkich przeszkód, dosłownie na wszystkie przeszkody.
Lemala, powyżej, mala jest to wysoko, góra, Michadat, wiedzy, od wiedzy. Dat jest to wiedza i wiemy też, że również jest to imię Sfiry. Hu, on, Jachol, może, Lekajem, wypełniać, Ha Tora u Mitzvot, Torę i przykazania. I całe zdanie będzie w tłumaczeniu brzmiało, że tylko za pośrednictwem prawdziwego pokonania wszystkich przeszkód powyżej wiedzy może on wypełnić Torę i przykazania. I na koniec przeczytam cały przetłumaczony do tej pory tekst Szamati. Nie ma nikogo oprócz niego. A to, że człowiek widzi, że są rzeczy w świecie, które zaprzeczają istnieniu wyższych sił, przyczyna tego jest taka, że takie jest jego życzenie błogosławionego. I jest to aspekt naprawy, nazywany lewa odrzuca, a prawa przybliża. Czyli to, że ta lewa odpycha, także wchodzi w granice naprawy. A to oznacza, że są rzeczy w świecie, które od początku mają zamiar odchylić człowieka z prostej drogi i za pośrednictwem nich odrzuca się on od świętości. A korzyść z tego odrzucania jest w tym, że za pośrednictwem ich człowiek otrzymuje potrzebę i pragnienie pełne, żeby święty błogosławiony on pomógł mu, bo inaczej on widzi, że on przepadł. Nie dość, że nie rozwija się w duchowej pracy, to jeszcze widzi, że się cofa. Czyli nawet nie dla imienia nie ma u niego siły wypełniać tory i przykazań. I że tylko za pośrednictwem prawdziwego pokonania wszystkich przeszkód powyżej wiedzy może on wypełnić Torę i przykazania. Na tym dzisiaj zakończymy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia na kolejnym spotkaniu.